Siemaneczko wszystkim, witam Was ponownie u siebie na budowie. Słuchajcie, dzisiaj akcja łazienka, o obsadzaniu dokładnie baterii podtynkowych. Tutaj już mam wszystko pozaprasowywane, cyrkulację podpiętą, wszystko popodłączane. Ta bateria jest tak w tej chwili założona troszeczkę na sztukę, z tego względu, że tutaj będzie szła jeszcze płyta, będzie troszeczkę wysunięta cała ściana do przodu, więc to będę przesuwać. Ale dzisiaj zajmuję się dokładnie ustawianiem sobie tej baterii. Jeszcze parę słów na temat podłączenia tej baterii, ponieważ jeżeli ktoś tam troszeczkę się zna na tym, orientuje, to na pewno zwrócił już teraz uwagę, że do góry mam podłączoną deszczownicę, tak? Prawidłowo do tego wyjścia powinna być podłączony zestaw prysznicowy. Ja zrobiłem odwrotnie, z tego względu podpiąłem sobie to tutaj, a żeby tak fajnie mi się zmieściło, to zastosowałem sobie takie dwa kolanka GZ, które zrobiłem, skręciłem w tamtą stronę, żeby ominąć tą rurę tyłem. Jedno kolanko, drugie kolanko w tamtą stronę i wyjście krótko tutaj. A dlaczego podłączyłem sobie pod dolne wyjście, które służy do deszczownicy? Dlatego, że nie chcę mieć czegoś takiego, że jak odkręcę kran, to od razu będzie mi się lało z góry. Zrobiłem to tak, że jak sobie odkręcę kran, będzie mi się lało z zestawu prysznicowego. Natomiast jeśli wcisnę sobie tutaj, to dopiero będzie lało mi się z deszczownicy. No a teraz zajmuję się ustawianiem tego wszystkiego. A jak najlepiej to zrobić? Słuchajcie, na razie robię sobie górę, dół za chwilę. W górę zamontowałem sobie już tutaj to nasze wyjście do deszczownicy. Zastosowałem dość mocne kołeczki, które tam widać, i śruby. Nie takie szybkie z zwykłego montażu, tylko porządne. I ustawiamy wszystko sobie tak, żeby nam tu bierzemy kątownik oczywiście i z tej strony, żeby nam ładnie się ustawiało. I oczywiście z tej strony, żeby nam się wszystko ustawiało. Ja to zaraz sobie będę regulować śrubkami góra-dół, tak żeby to sobie wszystko ustawić delikatnie. Tak samo tu. Sprawdzamy sobie tutaj z tej strony to samo. Kątowniczek przykładamy, sprawdzamy. I tak trzeba ustawić. Trzeba ustawić to wyjście do deszczownicy, żeby i ładnie wyglądało i było dobrze zrobione. Ustawić raz, że w poziomie tutaj, dwa, prostopadle fajnie do ściany, tak? A najlepiej posłużyć się tym kątownikiem. Ja tak robię, jak tutaj widać. Jeszcze zaraz wezmę śrubokręcik, żeby sobie to podregulować dokładnie, idealnie. I góra będzie przygotowana już do zarzucenia tutaj jakimś tam klejem, tynkiem czy czymś takim. Także tak to wygląda. A później może coś wrzucę do ustawiania tego naszego kranu. Także trzymajcie się, hejo!